Siemanko, witajcie z mojego domu. Dzisiaj, że jest Wigilia, 24 grudnia. Kończymy adwent na YouTubie. Więc postanowiłem dzisiaj Wam zrobić odcinek świąteczny. Przed chwilą właśnie podliczyłem, ile filmów Wam zalegam z adwentu. Zalegam Wam jednego shortsa, także jeden dzień dłużej do 25 sobie wrzucamy. Gdy to nagrywam, jestem już po kolacji wigilijnej. Na wstępie życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Także możemy już zaczynać. I lecimy. Pierwsza tablica Turkola Mebelek z Dnia Kolejarza relacji Poznań Główny przez Franowo do Poznania. Polecimy sobie tutaj. Dalej. Tutaj Turkor Renifer, Gniezno Kruszwica. Niestety te tablice już mam na ścianie przyklejone. Nie mogę ich zdjąć, więc będę pokazywał po prostu ze ściany, a najnowsze będę pokazywał nieprzyklejone jeszcze. Także tu mamy TLK Staszic relacji Bydgoszcz Główna Rzeszów Główny. Dalej Intercity Wybrzeże relacji Warszawa Zachodnia Gdynia Główna. Intercity Malczewski relacji Kołobrzeg Kraków. Idziemy dalej. Intercity Karłowicz relacji Warszawa Wschodnia Zakopane. Intercity Heweliusz relacji Gdynia Główna Wrocław Główny. BWE z Berlina do Warszawy Gdańskiej. Tutaj moje wszystkie bilety na ścianie. Tamte tablice, które Wam pokazywałem, oprócz Turkola Mebelek, były, oprócz Turkola Renifer oraz Mebelek, były kupione na Allegro, także nie są one kradzione. Teraz ta tablica jest, dostałem ją od bardzo miłego pana rewidenta w Poznaniu. Jest to Regio Kamieńczyk, relacji Szklarska Poręba Górna, Poznań Główny. Dalej mamy kupioną TLK Orzeszkowe, Express Intercity Chrobry, również kupiony, Intercity Kijów Express, Intercity Silesia, TLK Bory Tucholskie i to są te tablice z Poznania. Regio Krzyż Leszno, Regio Poznań Leszno, Interregio Warta, moim zdaniem bardzo fajna tablica, i kupiony Intercity Staszic. I teraz pokażę Wam zaraz drugą część moich tablic, tylko zejdę sobie, bo jestem na piętrowym łóżku, zejdę na dół i pokażę Wam na ziemi. Dobra, jestem już na ziemi, tutaj jeszcze pokażę plakat z siódemką. Dzisiaj go dostałem pod choinkę. I zajmujemy się teraz tablicami. Na pierwszy ogień idzie Intercity Podhalanin, relacji Zakopane Szczecin Główny. A na drugiej stronie Intercity Halny, relacji Bydgoszcz Zakopane. Tablica na bok. Bierzemy sobie Intercity Gedania do Berlina z Gdyni.
I BWE z Berlina do Warszawy Gdańskiej. Lecimy dalej. Tutaj bardzo ciekawy pociąg Intercity Berolium, jeśli dobrze to czytam, z Berlina do Warszawy Wschodniej. A z drugiej strony mamy kolejną Gedanię. Są to tablice również kupione, nie kradzione. Tu mamy Intercity Noteć, wagon z Bydgoszczy do Warszawy. W starej relacji, bo teraz Noteć jest w relacji Piła-Bydgoszcz, grupa wagonów z Bydgoszczy do Rzeszowa. Mamy Intercity Halny z drugiej strony, relacji Zakopane-Bydgoszcz Główna. Dobra, bierzemy kolejną. Intercity Mieszko, relacji Wrocław-Gdynia. I z drugiej również Intercity Mieszko w przeciwną stronę. Dobra. Mieszko idzie na bok. Następna tablica. TLK Rozewie. Teraz aktualnie Rozewie jeździ w kategorii Intercity. Hel Kraków i Kraków Hel. Dobrze, weźmy dalej. Tu mamy tablicę TLK Wyszczułowski. Pociąg ten jeździ właśnie w relacji, w sensie relację ma podobną. Nie wiem dokładnie jaką, ale jeździ w kategorii IC, a nie TLK. Mamy Świnoujście Lublin Główny. Lublin Główny, Świnoujście. To bardzo ciekawa tablica pociągu Intercity Rockwool z Ustki do Słupska. Z drugiej strony Rockwool z Słupska do Ustki. Mamy Intercity Ślązak, Przemyśl, Poznań. Poznań, Przemyśl. Dobra, lecimy dalej. Intercity Halny. Dobra, sorry za przerwę. Lecimy dalej. Intercity Halny, Bydgoszcz, Zakopane. Z drugiej strony również Halny. Intercity Wyspiański. Z drugiej również. Intercity San, Przemyśl, Warszawa Zachodnia. Warszawa Zachodnia, Przemyśl Główny. Dalej mamy Intercity Szyndzielnia, relacji Bielsko-Biała-Ustka. Szyndzielnia aktualnie w nowym rozkładzie nie jeździ. Z drugiej strony również Szyndzielnia.
Mamy Intercity Sobieski relacji Wien Hauptbahnhof, Gdynia Główna, Gdynia Główna, Wien Hauptbahnhof. Kolejna Intercity Szyndzielnia. Z drugiej strony również Intercity Szyndzielnia, także mamy dwie szyndzielnie. I ostatnia tablica na dziś, TLK Rozewie relacji Gdynia Główna, Kraków Główny i TLK Rozewie Kraków Główny, Gdynia Główna. Tam był do Helu Rozewie, tutaj wagony do Gdyni przez Trzebinie, Jaworzno, Mysłowice, Katowice, Zabrze, Gliwice, Strzelce Opolskie, Opole Główne, Brzeg Ołowę, Wrocław, Oborniki Śląskie, Żmigród, Lawicz, Leszno, Kościan, Poznań, Gniezno, Mogilno, Inowrocław, Bydgoszcz Główna, Leskowice, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Brzeż, Gdańsk Oliwa, Sopot. I jeszcze Wam dodam takie coś, że ogólnie miałem zapalenie tchawicy, dlatego nie wrzucałem codziennie shortsów, bo po prostu zwyczajnie miałem na to siły. Ale teraz już zwracam, jeszcze się do końca kuruję. Mam nadzieję, że na Sylwestra uda nam się coś ciekawego zrobić. Nie wiem jeszcze co. To się pomyśli. Może zrobimy sobie live'a, ale to któregoś dnia, nie wiem jeszcze, bo założyli u mnie właśnie na ulicy światłowód. Dopiero po tylu czasu to się doczekałem. Jedną tablicę pozyskałem od Jamnika, Jamnika Pociągi z Zabrza, którego serdecznie pozdrawiam. To jest TLK Staszic relacji Bydgoszcz-Rzeszów. On ją pozyskał w Bydgoszczy na Dniu Dziecka od rewidenta. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Życzę wesołych świąt. Do zobaczenia. Cześć.